Nie, czekajcie, pan chłop ma lagi, skinął! Co? Co? Dobra, zabiłem chłopa z kilofa, widzowie! Z kilofa chłop polizał!
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę taniminecraft.pl oraz z kodem doggy1337 zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku na moim kanale i ogólnie na starcie odcineczka chciałbym wam mega podziękować za łapeczki w górę pod poprzednim filmem. Fajnie, jakbyście pod tym wbili takie, no kurde, no 60, 650 lajków, dziku. 650 lajków.
No, jasne, jasne. Plus komentarze od doggy jesteśmy spełnieni.
Nie no, J dziku, widzowie, J dziku równa się większe szanse.
<laughs>
No i ogólnie losujemy, jakie rangi losujemy, dziku?
Ale oszukujesz. Więc może generalnie powiedzieć, że jest start edycji w ogóle jutro o 18, nie?
No właśnie, no jutro 18, widzowie, start edycji kluczhardcora.pl. Normalnie będzie grane, będą streamy, będą odcinki, więc generalnie bardzo fajnie, no.
Nie no widzowie, piątek 18, start khc.pl, darmowy VIP na starcik, no i co, lecimy jak zawsze, na początku jakieś losowanie rank, na live doggy rozlosuje, także co, myślę, no nie wiem, 3 rangi ultra VIP, czy co 100 łapek, jak tam wolisz.
No, będzie gitara. No to dobra, zróbmy tak, jak wbiją 650 lajków w 24 godziny, to co robimy wtedy?
10 ultra VIPów im dajesz.
Dobra, to widzowie, 650 lajków w 24 godziny równa się 10 ultra VIPów. No i jeszcze wam zaspoileruję, że kille robiłem z kilofa, więc generalnie fajnie. I chyba tyle, dziku, nie?
No tam tabulator przestaw, bo już nie ma zmiennych topek, żeby można było cały czas mieć podgląd.
No, macie nowego taba, a no i ogólnie odcinek z filmu na też 650 lajków dam. Dobra, no i chyba tyle, nie?
No to no...
Czy coś jeszcze pokazujemy? Nie, a chyba...
No nie no, w piątek 18. <laughs>
No, <laughs> piątek 18, dobra, no to siema. Dobra morda, więc jestem już tutaj na mapie z moim diamentowym kilofem. Co, zapytałem się już tutaj na czacie, do kogo mogę się tepnąć. No i kurde, zastanawiam się widzowie, jeszcze kupię sobie tutaj jakieś antybutki. I w ogóle też jestem ciekawy, czy uda mi się jakiegokolwiek killa zrobić, nie? W tym odcinku. Myślę, że nawet jak zrobię jednego killa, to i tak to będzie jakby bardzo, bardzo dobry wynik, nie? Ponieważ jednak kilof zadaje 5 HP, a taka 5 dwójka 13,25, nie? Więc dobra, okej. Chyba się tepnę do tego Kaszodr, ale zaraz zobaczę jeszcze, jaką ma tutaj Kaszotri, nie wiem, wy macie w ogóle, widzowie, takie niki dziwne. Dobra, typek jest w ogóle sam w gildii, więc powiem wam, widzowie, że jakby mamy na pewno szansę, żeby z nim wygrać. Zakupię sobie już tutaj na start efekty klepacza. No i możliwe, że coś mi się tutaj uda ugrać. Dobra, wszystko mi się nagrywa, widzowie, bardzo fajnie. Dobra, jemy sobie koksika na start. Dobra, no i lecimy z typem. Miejmy nadzieję, że uda się ziomeczka zabić. O kurde, Ziomeczek mnie bije w nóżkach, ale wiecie co? Pomyślałem sobie, widzowie, że na początku nie będę jakby ujawniał tego, że jakby mam te antynóżki, prawda? Poczekam sobie chyba po prostu, aż ziomeczkowi po prostu skończy się regenka i po prostu zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, zmienię sobie secika, żeby po prostu ziomeczek nie wiedział, że... A chłop mnie rozkopuje. Pa, rozkopał mnie chłop, nawet antynóżek marnować nie musiałem, więc w sumie troszeczkę zabawnie, no ale dobra, on w ogóle, patrzcie, kurde, ciekawe, co sobie myśli ten ziomeczek w ogóle, jak ja go napierdzielam z kilofa, pewnie sobie myśli, że mi się coś zbugowało, ale byczku, byczku, co ty pierdzielisz? Normalnie cię tutaj wyjaśniam. Dobra, secika mam jeszcze połowę, więc na spokojnie, nie wiem, no mam nadzieję, że zrobię chociaż jednego killa na tym odcinku, tak? Ponieważ naprawdę, no kill z killofa, no widzowie, no nie oszukujmy się, no przecież to będzie coś kozackiego totalnie. Dobra, muszę zjeść kolejnego koksika, bo już tutaj mi powolutku padają sety, no ale z tego, co widzę, to on też jakby to HP traci, też jakby teraz na przykład ciśnie na samych refilach, ale może mi się go uda zabić. Pa, widzowie! Kurde, nie polizał, jakby chłop ten polizał. Jezu, byłbym tak z siebie dumny. Ale no, typek cisnął na refilkach i prawie po prostu zginął, to by było po prostu coś pięknego, jakby jeszcze typa 980 rankingu udało mi się zabić, to by było coś, no, przekozackiego, widzowie. No ale nie wiem w sumie, kto ma przewagę, moim zdaniem ja mam przewagę nad nim, no ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No kurde, no mam nadzieję, że uda się, nie wiem, czy go się uda zabić, ponieważ jednak ziomeczek w miarę dobry ranking tutaj ma na serwerze. Co? Mi padła bania? Ej, wy co? Serii nie wydawało mi się, że zmieniałem banię, widzowie. Wydawało mi się, że zmieniałem jeszcze niedawno seta, no ale dobra, widocznie, nie wiem, straciłem poczucie czasu podczas sklepy, bo nie wiem, wydawało mi się, że mam dużo tam jeszcze użyć, no ale dobra, no cóż, niestety się nie udało, no i co, lecimy do kolejnej osoby. Dobra, mordy, a więc ponownie zapytałem się na czacie, do kogo mogę tepnąć, no i troszeczkę tutaj do mnie osób napisało, ogólnie szkoda, że nie udało mi się tam tego siomeczka zabić, w ogóle nie wiem, jakim cudem mi tak szybko bania padła, może po prostu miałem w sklepie jakąś banię bez unbreakingu, to też jest w sumie możliwe. O, Hia Goodname pozdrawiam odcinek, pozdrawiam też tutaj Hia Goodname. Jakiś nutik youtuber do mnie pisze, dobra, sprawdzimy sobie jego tutaj gildię, Steel, Info Steel, zobaczymy ile, dobra, tylko on jest online, właśnie myślę sobie, żeby w tym odcinku właśnie tepać się do osób, które są same w gildii. Sprawdzimy teraz jeszcze, czy mi się nagrywa, jak coś, bo mieliście laga przez chwilę, bo nie wiem, ja cały czas, ja no, umiem nawet sprawdzać po kilka razy, czy mi się nagrywa, bo tak to bym musiał jeszcze raz i wiecie, o co chodzi. Dobra, no ja myślę, że... A to dwóch typa, o kurde! A wyświetlało się, że jakby jest jeden typ online. Dobra, i tutaj myślę, że obierzemy jakby taką samą taktykę jak ostatnio, czyli na początku jakby nie pokazujemy, że mamy te antynóżki, dajemy się jakby hitać i kurde... No tak zrobimy, a po prostu za chwilkę, jak im się już skończy Regenka, to po prostu użyjemy tych antynóżek i możliwe, że jeszcze nawet uda mi się kogoś zabić. Dobra, okej, użyłem, widzowie, antynóżek. Kurde, to jest aż trzech typa. Ja pierdzielę, to jest najgorsze, jak patrzycie sobie, widzowie, na początku jakby, zanim się tepniecie, ile jest osób w gildii i tutaj kurde się okazuje, że kurde nie ma jednej osoby, tylko są trzy, bo to są jakieś w ogóle typy. To jest pewnie typek po niku, wnioskuję, że jest po prostu youtuberem i po prostu jacyś widzowie się do niego tepali. Dobra, opylę sobie tutaj koksika, bo już kurde mi wszystko pada, no kurde, strasznie mnie to irytuje, że jakby ludzie mnie tepają w takie miejsca, gdzie mnie w trójkę... O, sojusz mi pokazują. Sojusz? Nie wiem, ten typ mi sojusz pokazywał, więc nie. Tam jest... Ja! Kurde, zebrałem perły tylko, ale... Kurde, niestety... Mi się nie udało... Nie udało mi się zebrać kusów, ale patrzcie, spierdzieliłem. Spierdzieliłem, widzowie. Aaaa! Ja pierdzielę, ale epicko. Czekajcie, tutaj jest gdzieś jakieś wyjście? Nie, jak ja im spierdzielę. Patrzcie, tam jest wyjście. Tylko... Dobra, spierdzielam stąd, elo. Elo, palcie gumę. <laughs> Wypierdzielamy stąd, widzowie. Nie no, beka. Beka generalnie z ziomeczków. Repair all. Mama, no nie kładź mi truskawek tutaj. Ja pierdzielę, <laughs> dobra, wracam, bo mi mama wbiła i kurde, przez to nie zorałem, no i tak to bym zorał i mi mama wbiła do pokoju i... Ja pierdzielę, no. Aaaa. Dobra, ale mam jump boosta, widzowie. Mam jump boosta, może jeszcze się uda cokolwiek zrobić. Sprawdźmy. Kurde, szkoda, że nie mam super szybkiego kilofa. Ale dobra, może jeszcze im zoramy. Który to jest poziom? 40. Dobra, jak im zoramy, to chłopy są totalnymi frajerami i beka z nich w komentarzach, nie? Ale nie wiem, czy mi się uda im zorać. Mam nadzieję, ale kurde. Ja pierdzielę, ale to są kidy. Ej, koksa mi nie zjadło! Widzieliście to? Koksa mi nie wpierdzieliło. Dobra, ale generalnie... No Jezu, co za kit z tego Nutik youtuber, nie? Chłop giery nie ogarnia. Generalnie nie wiem. Kurde, zorałbym im już dawno, no ale no widzicie, jak to jest, kurde, mama wbija. No Jezu, ich... Jeszcze się podkopałem niechcący, zarąbiście. A, dobra, Jezu, zabijcie sobie już mnie. Wydupione mam. No, zabij sobie mnie. No, zabij sobie mnie, no. No, brawo. Brawo, nie, serio jesteście, nie wiem, jesteście super gildią. Po prostu jesteście geniuszami klepy. Wiecie, o co chodzi, 200 IQ w klepie w Minecrafcie. Polecam tą gildię, no.
No w trójkę biją typa z kilofem, no generalnie, no <laughs> jesteście kozakami, tak? Dobra morda, więc ostatni raz się zapytałem na czacie, do kogo mogę się tepać, bo po prostu psycha mi totalnie, widzowie, siadło, no po prostu już nie chce mi się, kurde, klepać, już wszyscy mnie tepają w jakieś miejsca, gdzie jest milion typa, którzy mnie naparzają, kurde, cali spoceni, nie? Cali, kurde, spoceni, że aż 4 butelki wody muszą pić na takiej klepie ze mną, tak się chłopy pocą na klepie ze mną, więc generalnie no nie chce mi się już tepać z tym kilofem, to nie wiem, czy to był dobry pomysł, nie wiem, czy da się jakby z kilofa zabijać na dragonie, bo po prostu w sensie, jakbym miał 1v1, to myślę, że byłyby nawet szanse, nie? Ale jak jest takie 3 na 1, to żeby zginąć będąc 3 na 1, to trzeba naprawdę nie ogarnąć, nie? A też kilof nie zadaje zbyt dużo HP, więc wiecie jakby o co chodzi. Ale no dobra, okej, ty tepamy się, do kogo tutaj ty się tepnąć? O, na przykład jakiś Robin, tepaj do mnie, 1 versus 1 obiecuję. No dobra, okej, dobra. Ja mu wierzę, widzowie, ja mu wierzę, nie wiem jak wy. Możecie napisać teraz w komentarzu, czy mu wierzycie, no w sensie... A, no mało osób tak serio tepa 1v1, ale no niektórzy mogą tepnąć tak naprawdę 1v1, no bo sobie pomyślą, o kurde, nie chcę wyjść na odcinku na jakiegoś Steve'a. No ale dobra, jeszcze zobaczymy, czy mnie tepnie, byłoby spoko, dobra, okej. Zaakceptował mnie tutaj ziomeczek, okej, zjadłem sobie koksika. Okej, dobra, mamy jeden, aha. <laughs> No już, no wiecie jakby, wiecie o co chodzi. Tutaj ziomeczek po prostu się sklonował, no to nie jest tak, że chłop mnie oszukał, że niby 1v1, a tak naprawdę 2v1. No nie, no po prostu brat wbił na komputer i kolegów zaprosił, wiecie o co chodzi, to nie wcale tak, że on jest Steve'em totalnym, to nie jest tak, widzowie, to nie jest tak. Dobra, ja ich walę na łeb, mam nadzieję, że chociaż któryś policzy, no ten ciśnie na refach, no proszę, proszę. Nie, on chyba... Pa! Dedos Exe, widzowie! Pa! Bomby mu wali! Chłopowi... A! A nie, dobra. Nie, czekajcie, pa, chłop ma lagi! Skinął! Co? Co? Dobra, zabiłem chłopa z kilofa, widzowie! Z kilofa chłop polizał! Co jest grane? Z kilofa, widzowie, chłop polizał, dobra. <laughs> Beka, beka z chłopa. No pa, i ten mnie teraz bije w nóżkach, ale ja mam antynóżki, więc... O kurde. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie! <laughs> Nie! Co ja odwaliłem? Nie, bo ja ogólnie scrollem robię na perłę, a ja mam generalnie takiego upośledzonego scrolla, że do przodu on jest mega szybki, a do tyłu on jest mega wolny, nie? Więc generalnie mi się zbugowało. Kurde, no ale lipa, ale dobra, zabiłem typa, kurde, kilowem, jest! Widzowie, challenge zrobiony, udało się zabić, więc generalnie, widzowie, PogChamp w komentarzu i no, co? Widzimy się w kolejnym odcineczku, siema!